Policjantem być nie muszę, choć kiedyś chciałem. Ja bym chciał być nie policjantem, a policzajem to jestem. Mogę zrobić taką nagrywkę, inspiracja natchnieniowa. Jak wykonywałbym swój dzień jako policzaj? Jak by to wyglądało, na czym by to się opierało? Nie chcę teraz mi się tego robić teraz, bo teraz obejrzeć film, ale jakbym robił. Na pewno bym robił tak też, żebym wziął przed pracą, pojawiłbym się w kościele, ładnie by się zamodlił, jak i też po pracy też zawsze bym się zamodlił w pracy, po pracy, po wykonaniu pracy też bym zamodlił się w kościele, zdając swój raport, wysyłając też do Watykanu, wysyłając do księdza, taki duchowy raport swój, taki z minionego dnia, jak i też, że właśnie pozachowując swoje runo zdrowaśne, co przyczyniałoby się do tego, żebym się dorozwijał bardziej i lepiej. Mógłbym też robić tak, choć myślę, że nie będę. To się zobaczy, ale to się zobaczy. Bo raczej myślę, że wybiorę raczej już taką wygodną formę, że praca w warzywniaku, jak i też, jako i też Christianity Yoga realizowana zimą na przykład. To też będzie można, na pewno czas na spisywanie książki. Christianity Yoga też bym chciał właśnie realizować też po trochu, doskonaląc coś w tych sprawach i to się to odkryje coś więcej. A jako policzaj to bym wziął tak, jak mnie w Dublinie natchnęło, że wziąłbym wtedy w Connolly Hospital na kwarantannie przymusowej ze względu, że nie miałem miejsca zamieszkania, to wziąłbym wtedy kwiaty. Porozkładałbym kwiaty w różnych miejscach dzielnicy, w doniczkach, z dobra modlitwa o miłości stanowienia, realizacja siebie w chrześcijaństwie, z takim dobrym gestem pozostawione i tak właśnie za inspiracją Dublinu Garda. Garda od gardener, tak to rozumiem, czyli ogrodników, że stanowiących właśnie dogląd jak Gabriel, pilnujący raju, jak Gabrielni, to mogący ustawić donice w świetnym jakichś drewnianych skrzyniach, zlecone komuś, też zaufanym osobom, wykonanie takich donic, czy zakupione z jakiegoś sklepu, dając zarobek, mogący przechadzać się przed podjęciem się patrolu, czy na sam początek patrolu, co zajęłoby chwilę na hulajnodze przyjazdowa i do podlanie kwiatów można zlecić wtedy jakimś okolicznym, którzy mają najbliżej, na przykład sklep czy mieszkanie, kto by chciał się na to pisać, że podlać, ale przyjeżdżając właśnie Przejeżdżając koło roślin i wczuwając się wtedy z modlitwą, nawet ze śpiewem lepiej wtedy, przejeżdżając między te okolice właśnie, wyczuwając się na realia, odniesienie przede wszystkim do roślinności, do tej poświęconej roślinności kwitnącej i wtedy wyczuwając, przeganiając demonistykę, że przeganiając, natchniewając też swoim przejściem, przejazdem, obecnością swoją, stanowienie Gabrielności, jest dobra modlitwa, by inni też stanowili swoją Gabrielność, czyli opiekuńczość rajskowatości, stanowienia względem siebie przede wszystkim zdrowaśności i miłości, realizacja, w pełni pełniejsza atrakcja, zabawy bezpiecznych zabaw, prowadzenia w miłości, najważniejsze w miłości to stanowienie miłości i siebie w miłości, pełniej, bogacej i jak najczęściej i często. To zapewniałoby już dużo i sporo. Bo co innego też jako policzaj, zaczynając pracę, czy już jako pracując na przykład policzaj 2 lata w prewencji, na początku jako na takim przygotowaniu do pełniejszego rozumienia zawodu, zaczynając od bycia dzielnicowym, to przechadzając się po dzielnicy, dorozpoznając jakieś, wyczuwając demonistykę, punkt odniesienia właśnie do pod czapką posiadanych obrazków kościelnych, jak i różańca, jak i jeśli jest to możliwe, to plecaka ze sobą. I myślę, że jako policzaj to bym może za przyzwoleniem komendanta bym mógł mieć plecak. I lepiej mieć plecak przy sobie. Biblię w plecaku, sól w plecaku, strawę w plecaku, że zawsze w razie, gdy potrzeba, tym bardziej chodząc sporo, że mieć dużo pożywienia, odpowiednie obuwie, lepsze odzienie, lepszej jakości, nawet jeżeli trzeba, to zakupione ze swoich pieniędzy, to i też przechadzając się wśród ludzi, zamadlając się, doglądając i wyczuwając dzięki właściwemu dożywieniu stanowionemu na ogół, a nie tylko w jakichś tam porach i potem osłabienie, rozdrażnienie i niefunkcjonalność tak pełna, pełniejsza jak możliwa jest, gdy jest dożywienie stanowione na drodze w ramach potrzeby, nie tylko kawą i cukrem, ale właśnie solą, potasem, kalcjumem w formie naturalnej, jajka surowe, aureolowatość zadbana, glikemia, złożone cukry, to mogą być ciasteczko, chlebki, mało miejsca zajmują i wtedy rozpoznane Odczuwane na równo, zdrowo dożywianym, traktowanym, psychika, percepcja, funkcje kognitywne, mózgowie, neurotyka, aurelowatość i wyczuwane wtedy na przykład jakieś właśnie uczucia, odczucia różne, zabarwione, na przykład jakaś nienawiść, czy jakaś coś z czymś. I potem łatwiejsze, lepsze tropienie w razie gdy potrzeba, albo i nawet przed tropieniem, nie dopuszczając, bo w takiej idąc ideologii, by nie dopuścić do powstania wszelakich jakich rodzajów rodzajności przestępstw, to zachęcając, przechodząc do osób, względem których sprawuje się na dzielnicy posługę doglądu, stanowienia, doglądu raju, stanowienia bezpieczeństwa, to odwiedzenie wszystkich lokatorów, zapoznanie się z nim, przedstawienie się, przekazanie ulotki na spotkanie, na przykład dzielnicowe, chcąc przekazać do ludzi jak najwięcej informacji, jak mogą stanowić bezpieczeństwo fajniej, fajniskowiej, zajęcia organizując jako organizator spotkania z księdzem, zatrudniając jakiegoś organizatora, animatora czy organizatora, najlepiej Christianity Yoga, zachęcających ludzi do bycia, życia w stadzie, stadnie, co przyczynia się i jest podstawą do stanowienia zdrowaśnie siebie psychologicznie, jak i w ogóle ku funkcjonalności pełniejszej w takiej zdrowaśności. Gdy ktoś umie dobry policza, jak umie właśnie dobrze, dobrze przeliczenia robić, to się to opłaca i wedle wyliczeń policza, żeby wyprzedzić fakty, by nie doszło do jakichś tam agresywnych zachowań impulsywnych, które wynikają często z tego, że ktoś ma na przykład albo nabodźcowany umysł jakimiś niepowodzeniami, jakaś demonistyka, może jakieś skojarzenia z grą filma, może niezdrowy tryb życia prawdopodobnie też, albo na przykład adrenalina, neurotransmitery w nieharmonijny sposób dożywiane, prowadzące wtedy bardziej bodźcująco w stronę popędliwo nie, prowadząco, bardziej prowadząco ku temu, że możliwe zachowanie następuje agresywne, a gdy dożywione neurotransmitery są odpowiednio stanowione, zdrowaśne życie swoje, jak i stadne, jak i spełnienie siebie w stadzie jako ktoś wartościowy, poczucie dumy, dumności z siebie, co wystarczy być dobrze w sensie grzecznym, to wystarczy na przykład grzeczny taniec, grzeczne teatrzykowe zwracanie się do siebie, grzeczna gra w piłkę, właściwe siebie dopingowanie, wzajemne siebie dopełnianie, dobudowanie, a nie niszczenie, prowadzi do tego, że społeczeństwo community, czyli społeczność, wspólnota, czuje się Dowartościująca się pełniej bardziej, wzbogacając się o znajomości między sobą, kto w jakim zawodzie, w jakim czym może względem wzajemnie sobie pomóc, to w ramach, gdyby dochodziłoby, czy doszło do jakiegoś bezrobocia u jakiejś osoby, to Policzaj jako taki dzielnicowy, mogący właśnie jako taką pełniący rolę ojca chrzestnego, mógłby wśród innych oczywiście ojców chrzestnych, mógłby też dopomóc z udziałem księdza, znaleźć pracę odpowiednią, żeby właśnie zminimalizować, wręcz nie dopuścić do tego, by nie doszło do jakiegoś tam choćby jakiegoś procentowego ułamka próby myśli, choćby jakiejkolwiek potrzeby, czy to kradzieży, czy to jakiegoś przestępstwa, czy czegoś tam innego. Tak samo nie dopuszczając do agresywnych zachowań typu zamordowanie kogoś w wyniku agresywnego, w wyniku nieumiejętności innego poradzenia sobie z kłopotem, które wynikało z jakiejś nienawiści do jakiegoś sąsiedztwa, którzy prawdopodobnie choćby używali magii. To spotkania stadne, realizowanie się w stadzie, stadne zajęcia, Christianity Yoga na przykład. To nie musi być Christianity Yoga, to może być po prostu rozmowa wspólna, wzajemna, grill, to może być co weekendowy grill, co niedzielny, albo na przykład pokościelnie, właśnie stadnie, choćby przez godzinę, czy półtorej, czy dwie, na przykład jakaś gra na przykład choćby warcaby dla starszych osób, czy w szachy, na przykład dla jakichś w tym samym miejscu dla młodszych pośrednich gra w piłkę dżentelmeńska, w piłkę nożną bez agresji, czy w koszykówkę, czy w siatkówkę, czy w piłkę ręczną, czy na przykład właśnie tańce w plenerze, doceniające siebie motywy, wzajemne siebie dopouczanie, inspirowanie, jak się budować nawzajem w community, we wspólnocie dobrymi hasłami, dobrymi zwrotami, zapytując, którzy czują się przez któryś jakoś źle potraktowani, to prośba o wyjaśnienie tych sprawy. Tak samo podobieństwo na przykład też, czy ktoś wyczuwał magię użycia, to rozmowa o tym, zapytanie, dlaczego używacie magii, dlaczego używaliście, o co w tym szło, proszę to wyekspresować najlepiej słowa, mowa, jak problem z tym, to w formie tekstu pisanego, czy SMS-a, można napisać do mnie jako do policzaja, jako żeby o tym porozmawiać z księdzem, otworzyć się, nauczyć się o takich kwestiach rozmawiać, dając ukojenie innym, ulżenie od takiego płomienia poczucia w stadzie, we wspólnocie, w sąsiedztwie, dające też ukojenie policzajowi jako takiemu Gabrielnemu stróżowi, że nie dojdzie do jakichkolwiek nienawiści pełnych dalszych poczynań, a w zaczynach typu babci robienie chleb nie pojawi się jakaś wibracja, namazanie, uduchowienie pełne jakiejś nienawiści, czy zazdrości, czy złości, czy niewypowiedzianych kwestii, a bardziej ulżeniowe, błogosławiące błogostany, pełniejsze błogostany umysłowe, prowadzące do tego, że w takim ułożeniu społecznym nie ciągnie ludzi do ani alkoholu, ani narkotyków, a do chęci celebrowania tego zdrowaśnego właśnie stylu bytowania życia, bycia, co w Oliwie, pamiętam, zawsze było w latach 90. wśród ludzi, jak i też prawdopodobnie na pewno dla, że sklepów nie było wtedy takich marketów jak Lidl, jak Biedronka. To nie, że źle, że są, tylko że wtedy bardziej ludzie byli, matki, ojcowie byli bardziej prowadzeni tacy stadnym życiem, że czy to na rynkach, czy w wielu sklepach robili zakupy, mijali się z wieloma osobami, dzieci na podwórkach z wieloma dziećmi, z wieloma ludźmi też mijający się. No było bogacej o zdrowaśność taką odczuwaną, bogacność, taka zacność, taka naturalność. Naturalność niż takie mniejszy procent tej naturalności, co też ludzie naturalnie żyją dziś obecnie, o ile odstają od chemii, a ku temu się prowadzą, żeby żyło to w genetyczności też stanowione orgazmienie zdrowaśne, to i pouczenia, edukacja chrześcijańska, seksualna, nie tylko, że zapłodnienie to zapłodnienie, że wagina to wagina, czy penis to penis, że plemniki, że jajniki, że spirala, że tabletki, że kalendarz miesiączkowy, tylko edukowanie, nie pomijając tabu rozmów, informowania, by nie doszło do wtopy, do jakiegoś diablenia, demonistyki, jakiegoś dziwnego się wpętania w jakaś zwała, to rozmowa za przykładem chrześcijaństwa, dialog. Za przykładem też Jana Pawła II, dialog ze światem, dialog ze sobą, dialog ze stadem, rozmowa, namazeństwa, nie róbcie takiej wtopy, nie muszą mówić od razu wszyscy oficjalnie, jeżeli chcą sobie prywatność, to może to policzaje przemówić albo przekazać księdzowi raporty. Ksiądz może przemówić w takim, mówię, rajskowatościowej wersji, to może przemówić do stada o wtopach takich i takich, żeby tych wtop, żeby się wam nie dawało, to taką rolę może pełnić ksiądz, bo ma taką też rolę w stadzie, co może ją pełnić, że może wypowiedzieć kwestie, informacje odważnie niż mniej odważnie, nie bojąc się, że go stado okrzyknie diabłem, bo odpowiada przed majestatem starszych, najstarszych, przed wszystkimi i ludzie szanują to, albo jakkolwiek kwestionują, to też mają do tego prawo i policzaje też wyczuwając, czy ludzie są sobie szczerzy na drodze, czy jest to taka na runo wyczuwa i stanowi ta zdrowaśność runo, psychika, percepcja przeliczeniowa, policzeniowa, że policza, czy ta zdrowaśność jest realizowana, ta miłościwość w tym świecie, w potencjalności, realizacja tej potencjału, którą ludzie mają, faktycznie tak, czy to nie jest jakieś zniewolenie, zokupowanie, zithajowanie, czy skomunizowanie, czy to nie jest jakieś zhipnotyzowanie, czy to nie jest jakieś uśpienie, czy to nie jest jakieś zwięźnienie, czy to nie jest antyprzodkinią, antyprzodkom, dając informacje na spotkaniach, inspiracje, pozostawiając wybór wolny ludziom. Nie zmuszając oczywiście do niczego, a inspirując, policzając i dzięki temu Wyrokując lepsze statystyki zadowolenia społecznego community, czyli wspólnoty mieszkaniowej, mieszkalnej, jak i wzajemnie inspirując też innych, natchniewając w realizacji wdrażania interesów pełniej, bogacej, lepiej, mnożniej o dobre pozytywy, więcej miłości, więcej spokoju, radości, ukojenia, zdrowaśności, lepszego rozwoju wśród młodszych, lepszej satysfakcji i dumności z realizacji siebie w misji swojego życia jako Gabrielnego, czyli anielnego, czyli człowieka pilnującego raju, umiarkowaniem stosowanym, bo to jest taki wynik sądu ostatecznego, że ludzie trochę przesadzili w wielu kwestiach, a powinni stanowić umiarkowaniem ku realizacja harmonijnego królestwa, królowania harmonijności na świecie. To i też nie bojąc się zrobić kroków 5 naprzód z rezultatem, że może było ich za dużo o te tam 3, żeby znaleźć i naumiewać siebie, jak i najmłodszych do rozpoznawaniu i policzaniu sobie, jak zdrowaśna, miłościwa, pełni, bogacej jest realizowana harmonijność w swoim życiu. Policzaj. To każdy policzajem być może być w swoim życiu. Nie trzeba wstępować do policji, by być dobrym policzajem. I bez tego życzę, by każdy mógł i się nauczał, naumiewał stanowić swoja Gabrielność względem swego istnienia.